O, to musi być w filmie.
Jak ksiądz, nie?
Tak? Spotkaliśmy się tutaj,
Drodzy parafianie.
tak, drodzy parafianie, żeby ugotować pasta alla Gricia. Pasta alla Gricia. Co to jest? No to to jest nic innego jak tylko i wyłącznie carbonara bez jajek. Co będziemy potrzebować, no, do tego? Co będziemy potrzebować? No. Guanciale. Jak ktoś mi powie, że polski boczek jest dobry. Ugh. No nie. Nie. Słuchajcie, jak sobie raz kupicie, naprawdę, wpiszcie sobie w Google'ach guanciale. Guanciale zupełnie inaczej smakuje niżeli polski boczek. To nie jest przede wszystkim boczek, tylko to jest podgardle z policzkiem. Warto wybierać guanciale takie, żeby było z pieprzem. Co robimy? Bierzemy nasze guanciale, odbezpieczamy. Tak, to jest guanciale. Pamiętajcie, że guanciale jest bardzo tłuste. Zobaczcie, że no tak naprawdę no wystarczy przejechać palce, to jest sam tłuszcz. Dlatego jeżeli robicie danie nawet i dla dwóch osób, no to tego guanciale nie dawać za dużo, nie? Ja sobie nawet wezmę ręcznik papierowy, ponieważ troszeczkę podotykałem to guanciale. <clears throat> I mam po prostu tłuste ręce. Dobra. Ja sobie podzielę to guanciale oczywiście, ponieważ mamy 3 filmy, a nagrywamy jednego dnia, no to oczywiście sobie podzielę na 3. Tak? Okej. Taki kawałek guanciale wystarczy naprawdę na danie, które będzie dla dwóch osób. Takie guanciale już wystarczy. Oczywiście guanciale składa się z dwóch stron, posypaną pieprzem, prawda? A tutaj mamy, prawda, zwykłą skórę. Oczywiście tej skóry nie chcemy. No to co robimy? Delikatnie musimy to obkroić.
Obkrajamy oczywiście tak, żeby jak największa ilość tego tłuszczu została nam na kawałku mięsa. To oczywiście, proszę o zbliżenie, ten kawałek oczywiście go nie marnujemy. Dajemy go na patelnię, on nam się wytopi i też da swój smak. A kroimy guanciale na kawałki. Nie za duże, żeby nam się łatwo wytopiły. Tutaj sobie przekroję trochę na pół. Słuchajcie, ważną kwestią jest to, że nie zostawiamy tak naprawdę tego, żeby został sam tłuszcz, ponieważ nie chcemy tak naprawdę podczas jedzenia tego, żeby no, trafił nam się kawałek, gdzie jest sam ten tłuszcz. Zawsze to mięsko troszeczkę mile widziane, prawda? Dlatego ja przynajmniej przy krojeniu guanciale staram się, aby było i mięsko, i troszeczkę tłuszczyku. Wtedy nam to daje idealny balans. Przypominam, że robię mniejsze porcje oczywiście, no bo są to porcje degustacyjne, ale słuchajcie, takie coś w zupełności nam wystarczy. I ważna rzecz. Patrzcie. Zero oliwy, zero tłuszczu. Dlaczego? No bo jak sami widzicie, guanciale jest mega tłuste. Dlatego nie chcemy jeszcze więcej tego tłuszczu, no bo później jak zjemy taki makaron, no to nie będziemy w stanie stać w ogóle gdzieś tam, no nie wiem, no nie będziemy w stanie funkcjonować. Położymy się i będziemy spać przez 6 godzin, no. No nie chcemy tego.
A to rzeczywiście jest tłuste.
Tak? To w ogóle tak popachniało, taki wiesz, mdły, bo mi ten zapach taki przyjemny.
No widać, no. <clears throat> No. Ale to jest dobre, po wytopienie jest super, ale to...
Jezu, to myślę, że nie może taki gorszy, to jest takie tłuste.
Nie, nie.
I teraz cały proces wytapiania guanciale, który trochę trwa. Dążymy do tego ogólnie, żeby nam się stworzył skwarek. Taki jak, nie wiem, jak dajemy do pierogów. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że nie dajemy żadnej Oliwy z oliwek. Nie dajemy oliwy z oliwek, no bo guanciale naprawdę jest bardzo tłuste. A jak wiadomo, tłuszcz jest nośnikiem smaku. Jak widzicie, nam guanciale się ładnie zredukowało na skwarki, wytopiło nam się. Ta skóra, która nam tutaj została, to ona oczywiście idzie wek. Te dwa kawałki. Zobaczcie sobie. Przystawię mikrofon. Samo dobro. W tej chwili zaczynamy gotować makaron. Dodamy makaron oczywiście na patelnię i później dodamy ser. To jest pasta alla Gricia. A, jedna ważna rzecz. Jeżeli już mamy starty ser pecorino romano, sowicie go pieprzymy. Kiedy zaczęła nam się gotować woda na makaron, oczywiście wsadzamy nasz ukochany makaron. W tym przypadku oczywiście z Biedronki, ale z certyfikatami. Makaron z matrycy z brązu. Zresztą powiem wam szczerze, zrobię oddzielny odcinek odnośnie właśnie makaronów. Jak rozpoznać makarony dobre od tych takich troszeczkę gorszej jakości.
Mniej dobrych.
Robimy włoski ruch. Tak. I proszę bardzo. Kiedy makaron już nam się troszeczkę gotuje w wodzie, oczywiście sprawdzamy, czy już jest ugotowany. Ja widzę, że no jeszcze troszeczkę temu makaronowi brakuje. Skąd to widzę? Przede wszystkim w zachowaniu. Widzicie? No, jest twardy. No i najważniejszy teraz krok, tak jak w poprzednim makaronie. Mamy tutaj ser. Oczywiście dodajemy wody makaronowej. O. Po co? Tworzymy emulsję, która później posłuży nam jako sos. Pastę mamy już gotową. Patrzymy, co u naszego makaronu. Ładnie zwisa. Możemy oczywiście spróbować. Idealnie w punkt. Wyłączamy. Patelnia oczywiście była wyłączona cały czas. Tak więc musimy ją włączyć. Tutaj akurat na pełny gaz. I najważniejsza rzecz. To, co wam pokazywałem w poprzednim filmie. Mianowicie Przerzucamy makaron, ponieważ woda jest jeszcze na tym makaronie. I jednocześnie przerzucamy też wodę. Jak tam jest za mało, oczywiście możemy też dodać tak. Proszę bardzo. Zobaczcie, woda jest. Jest woda. Co nam daje woda makaronowa? Przede wszystkim daje nam skrobię. <clears throat> Daje nam skrobię, która jest zawarta sama w makaronie. My tej skrobi potrzebujemy tak naprawdę, żeby ten sos zagęścić. Kiedy widzimy, że już nam się ta woda zredukowała, ważna kwestia. Patelnia ładnie nam wrze. Nie bójcie się tego. Wyłączamy ją. I patrzcie. Patelnia jest gorąca. Dajemy ją na deskę. I co? I to. Dajemy nasz serek. Patrzcie. I teraz mieszu. Mieszu, mieszu, mieszu.
Aż się zrobi jednolita, gładka masa.
Tak, dokładnie. Tutaj spokojnie. Musimy trochę poczekać, aż ten ser nam się ładnie rozpuści. Już się zaczyna ładnie tworzyć sosik. Patrzcie. Mieszamy dosyć długo.
No jest to piękne.
Słuchajcie, nie musicie tego robić, ale ja to zrobię, bo po prostu lubię. Szczyptę oliwy z oliwek. Odrobina, naprawdę. I oczywiście pieprz. I tak wygląda pasta alla Gricia. Pani menadżer spróbuje.
Super. Jest naprawdę w punkt.
Tak?
I makaron i wszystko. Mhm. Naprawdę, bierz widelec i sprawdzaj.
Tak? Dobra.
Mhm.
Pokaż. Mhm. Mhm. Gricia.
Mhm. Jest naprawdę perfetto.
Mhm. Pokaż guanciale. Skwarki.
Mhm.
Idealnie. Słone.
Dlatego tego nie da się przechowywać, bo potem...
Słone skwarki.
Mhm.
No to więc tak.
Jest naprawdę...
Komentujcie, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę.
Gotujcie.
No i te różne tam pierdółki, które tam YouTube ma i tak dalej.
Tylko łapki w górę.
No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, chodź, machamy jak w familiadzie.
<laughs> Pa, pa. Do następnego.